Witam. W dzisiejszym odcinku dotyczącym regeneracji turbo chciałbym pokazać z bliska wymontowaną już turbosprężarkę, którą do tej pory mogliście zobaczyć na filmie podczas pracy w silniku oraz jej wykres hamowni. Turbo poza tłustymi śladami na obudowie było czyste, żadnych śladów nadmiernie wydostającego się oleju. To, co widzicie na łopatkach, ten czarny nalot, to coś zupełnie normalnego. Śladowe ilości oleju zawsze wydostają się z turbo. Czas na sprawdzenie luzów na wałku wirnika. Najpierw sprawdzimy luz wzdłużny. Tutaj sprawa jest prosta, nie może on występować wcale. Jakiekolwiek odchylenia dyskwalifikują turbo. Luz poprzeczny, tutaj jest większy problem, ponieważ minimalny luz poprzeczny jest dopuszczalny. Przepływający pod ciśnieniem olej kasuje ten luz i turbo działa wtedy poprawnie. Najważniejsze jest doprecyzowanie, co znaczy minimalny luz. Pokażę, jak to wygląda w nowej, zregenerowanej turbosprężarce. Mam tutaj taki egzemplarz. Turbo regenerowane u przedstawiciela Meleta, więc jakość powinna być ok, ale o tym zrobimy osobny materiał, bo precyzja w turbosprężarce ma gigantyczne znaczenie dla parametrów silnika. Z tego, co jestem w stanie zauważyć, to w zregenerowanym turbo luz na wałku jest zdecydowanie mniejszy. Czuję się to poruszając nim na boki. To, co rzuca się w oczy, zdecydowana różnica polega na tym, w moim turbo bez problemu dotknę łopatkami w każdym położeniu ścianki obudowy. W zregenerowanej sprężarce luz jest na tyle mały, że w zasadzie wirnik nie jest w stanie dotknąć obudowy. Ten charakterystyczny gwizd, który był słyszany w pierwszym filmie, to właśnie uderzenie wirnika o obudowę. Kiedy ciśnienie oleju spadało, wirnik dostawał luzu i uderzał, co powodowało charakterystyczny dźwięk. Na koniec mamy tutaj kolejną turbosprężarkę, tym razem z Laguny 1.9 120 koni mechanicznych. Tutaj luz chyba jest nawet większy. Turbo było brudno od oleju, wyczyściłem je po to, aby sprawdzić, jaki jest luz. Jeśli macie zawalone turbo olejem, to nawet nie jesteście w stanie dobrze ocenić skali problemu. Ale o wirniku tutaj nie zamierzam mówić. Ważniejsze w tym przypadku jest zmienna geometria łopatek. Staram się poruszyć VNT, ale nie da rady, jest zablokowane. W jednym z kolejnych odcinków rozbiorę turbo i pokażę, jak wyczyścić zmienną geometrię łopatek. A tutaj VNT w nowym turbo i w moim turbo. Zmienna geometria porusza się bez problemu.
Podsumowując, już niewielki luz, który pozwala dotknąć swobodnie wirnikiem obudowy, powoduje efekt gwizdania i spadek osiągów auta. W następnym odcinku przeprowadzę montaż zregenerowanego turbo, a teraz wysyłam moją turbosprężarkę do przedstawiciela Meleta. Niech ją rozbiorą i stwierdzą, czy była już regenerowana i jaki jest powód awarii. Rzadko które turbo pada ze zwykłego wyeksploatowania, więc więcej na ten temat powiem w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć.